Film ten będzie o Lady Jessice Atrydzie, bo tak można ją nazwać, choć nie była żoną, ale oficjalną konkubiną księcia Leto Atrydy, matką Paula, jego oficjalnego następcy, oraz Ali, dziewczynki obdarowanej możliwościami matki wielebnej Bene Gesserit. Poznajemy ją w pierwszej części Diuny, gdzie odgrywa kluczową rolę w fabule, podobnie jak w adaptacjach filmowych. Jaka była przeszłość Jessiki i dlaczego była tak ważna w zgromadzeniu żeńskim? W jaki sposób trafiła na dwór Leto? Dlaczego została zabrana Atrydom i omal nie straciła swojej rodziny? Jak skończyła się jej historia? Tego i jeszcze więcej dowiecie się z filmu, ale nie zapomnijcie, że siłą rzeczy jest on pełen spoilerów, więc jeżeli samodzielnie chcesz odkrywać tajemnice uniwersum Diuny, wyłącz ten film. Lady Jessika jako dojrzała kobieta była prawdziwą pięknością. Jak inne rozródki będące częścią programu eugenicznego zakonu Bene Gesserit, który miał skończyć się narodzinami Kwisatz Haderach. Była wysoka i szczupła, a na jej owalną twarz opadały brązowe włosy. Miała zielone oczy, mały nos i pełne usta. Mówiono, że wyglądała bardziej wyniośle i szlachecko od rodziny Korinów. Jak sam opisał książę Leto, Jessika przywróciła piękno w rodzie Atrydów. Zanim jednak została damą dworu, musiała przejść wiele bolesnych prób i ćwiczeń, a jej dzieciństwo nie należało do najpiękniejszych. Gdy dorosła, była świetnie rozwinięta fizycznie, jej prana bindu stało na bardzo wysokim poziomie i w sztukach walki dorównywała matkom wielebnym. Umiejętność głosu miała wysoko rozwiniętą i mogła narzucać swoją wolę nawet wytrwałym umysłom, zaś jej najsłabiej rozwiniętym talentem Bene Gesserit było wykrywanie prawdy, ponieważ nie była w stanie wykryć kłamstw doktora Yuego, który spiskował przeciwko rodowi Atrydów. Jessika nie poznała swoich rodziców, zanim nie odkrył tego przed nią jej syn, Paul, który na polach przyprawy Arrakis doznał silnej wizji. Była ona bowiem częścią programu eugenicznego, a Bene Gesserit nie chciały, aby osoby rodzące się w jego wyniku poznawały swoich prawdziwych rodziców. Jej matką była sama prawdomówczyni imperatora, matka wielebna Gaius, Helen Mohiam, zaś ojcem sam baron Wladimir Harkonnen i Jessika, delikatnie rzecz ujmując, nie była owocem miłości tych dwojga, a raczej podstępu, szantażu i przemocy.
W karcie urodzeniowej zgromadzenie żeńskie, aby ukryć jej pochodzenie, wpisało nazwisko Nerus i wychowało oraz wyszkoliło dziewczynę od wieku niemowlęcego. Otrzymała ona kompleksową edukację z szerokiego zakresu dziedzin nauki, jak i manier, połączoną z wycieńczającymi treningami fizycznymi, aby przygotować jej ciało na poznanie technik prana bindu, czyli opanowania wszystkich mięśni, a nawet komórek swojego organizmu. Gdy miała czternaście lat, ukończyła szkołę Bene Gesserit na planecie Walach dziewięć, testem na człowieczeństwo Gom Jabbar, przeprowadzonym przez jej matkę Gaius Helen Mohiam. Trzy lata później została wyznaczona jej pierwsza i zarazem najważniejsza misja, która mogła zaważyć nie tylko na życiu Jessiki, ale całego zgromadzenia żeńskiego. Na zaproszenie sióstr na Walacha dziewięć przybył książę Leto Atryda, szukając doradczyni. Korzystanie z usług Bene Gesserit na szlacheckich dworach świadczyło o prominentnym statusie rodu. Doskonałym przykładem jest sam imperator Shaddam czwarty, który miał swoją prawdomówczynię Gaius Helen Mohiam i nie łączyły ich żadne inne relacje. Siostry zaaranżowały spotkanie Jessiki z Leto w taki sposób, że on sam myślał, że dokonuje własnych wyborów, ponieważ młoda kobieta zrobiła na nim ogromne wrażenie ze względu na przedsiębiorczość i inteligencję. Leto podpisał kontrakt z Bene Gesserit, a Jessika stała się jego konkubiną. Choć mężczyzna nie miał zamiaru nawiązać intymnej relacji z kobietą, ponieważ jego partnerką była wówczas Kailia Vernius. Jessika miała jednak, zgodnie z rozkazami Bene Gesserit, uwieść księcia i powić mu córkę, która miała odegrać kluczową rolę w programie eugenicznym i w przyszłości zostać matką Kwisatz Haderach. Kailea, załamana faktem, że Leto z powodów politycznych nie mógł z nią wziąć ślubu, ani wyznaczyć ich syna, Wiktora, na oficjalnego następcę tronu Atrydów, stała się podatna na knowania tajnej agentki Harkonnenów, Ciary, która ostatecznie namówiła ją na zamach na życie księcia. Wierzyła ona, że w przypadku śmierci władcy Atrydów, ich syn, zgodnie z prawem, przejmie władzę. Nie wszystko poszło zgodnie z planem i w wyniku wybuchu zginął ich syn zamiast Leto, a Kailia popełniła samobójstwo. Atryda pogrążył się w rozpaczy i żałobie po synu i zbliżył się do Jessiki.
Ta uległa miłości, wbrew swojemu wyszkoleniu i rozkazom zakonu, i powiła księciu syna zamiast córki, by ten załatał dziurę w sercu szlachetnego Atrydy. Był to początek wielkiej miłości i wspaniałego związku, którego owocem okazał się długo wyczekiwany przez Bene Gesserit, Kwisatz Haderach, wybraniec, mężczyzna o zdolnościach matki wielebnej, z doskonałą umiejętnością jasnowidzenia. Jednak ani Jessika, ani zgromadzenie żeńskie nie zdawało sobie sprawy, że młody Paul Atryda nim jest. Zaraz po jego urodzeniu na Kajtanie został porwany przez mentata Wladimira Harkonnena Petera de Vriesa, został jednak uratowany przez ówczesną żonę imperatora i matkę wielebną Bene Gesserit, Arikatę, oraz matkę wielebną i babkę Gaius Helen Mohiam i zwrócony rodzicom. Przez następne dwanaście lat Jessika, Leto oraz ich syn wiedli względnie spokojne życie, porównując z tym, co spotkało ród Atrydów w przyszłości. Po tragedii, jaka księcia Leto spotkała z rąk jego poprzedniej konkubiny Kailei, nie planował ślubu z żadną kobietą, tym bardziej, że ogłosił swojego syna Paula oficjalnym następcą do tytułu książęcego. Po pewnym czasie zmienił zdanie i aby wzmocnić ród Atrydów, wynegocjował ślub z córką swojego przyjaciela, arcyksięcia Armanda Ekaza, czyli Ilesą. Miał być to mariaż polityczny i, i choć Jessika nabrała dystansu do całego pomysłu, to postanowiła pomóc swojemu ukochanemu, a nawet zaprzyjaźnić się z jego przyszłą żoną. Plany pokrzyżował odwieczny wróg Ekazów, wicehrabia Hundro Moritani, który przygotował zamach w trakcie ceremonii zaślubin. Zginęło wówczas wiele osób, w tym sama Ilesa, a Armand został ciężko ranny. W wyniku tej sytuacji wybuchła wojna asasynów, która skończyła się całkowitym wymazaniem rodu Moritanich, a Leto poprzysiągł, że już nigdy nie poślubi żadnej kobiety, ponieważ kończy się to krwawą masakrą. Ogłosił również Lady Jessicę swoją oficjalną konkubiną i sam nazywał ją Atryda. Rok później Paul wyruszył ze swoją matką do Centrum Technologii w Imperium, czyli na planetę X, do jej podziemnej stolicy Verni, na naukę. Podobnie jak jego ojciec kilkadziesiąt lat wcześniej. Niegdyś planetą władał zaprzyjaźniony z Atrydami ród Vernius. Jednak jego władza zmalała na rzecz Rady Technokratów.
Paul zaprzyjaźnił się z synem Rombura Verniusa, Bronso, który dowiedział się wówczas, że nie jest biologicznym synem Rombura, ale sztucznie poczętym z komórek przyrodniego brata imperatora Shaddama czwartego, czyli Tyrosa Refy, i żony Rombura, Tessi. Tymczasem Tessia, akolitka zakonu Bene Gesserit, nie wypełniła rozkazu i nie dawała więcej potomków, przez co czekała ją kara. Potajemnie otępiona przez matki wielebne, została zabrana na Walacha dziewięć, ponieważ Rombur uwierzył, że tylko one mogą rzekomo jej pomóc. Jessika również nie wypełniła swojego zadania i zaczęła się zastanawiać nad swoją przyszłością. Jedenastoletni Bronso, po odkryciu prawdy o swoim pochodzeniu, postanowił uciec i zabrał ze sobą Pola. W wyniku serii niefortunnych zdarzeń, po odnalezieniu chłopców, w wyniku zamachu, przypadkowo zginął Rombur. A w ostatnim tchnieniu spytał Jessiki, czy Pol jest cały, nie pytając o swojego syna. Zrozpaczony i zazdrosny Brosno wypędził Atrydów i uciął z nimi kontakt. W przyszłości dorosły już Iksjanin uratował swoją matkę z Walacha dziewięć i udał się na Kaladan z prośbą, aby Jessika ukryła ją przed Bene Gesserit. Dwa lata po wydarzeniach na Iksie, w dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiątym roku po Gildii, kilkanaście miesięcy przed przejęciem Arrakis przez Atrydów, przeszłość Jessiki nie dała o sobie zapomnieć i dostała tajną wiadomość z rozkazem udania się na Walacha dziewięć pod groźbą zniszczenia rodu Atrydów. Kobieta wiedziała, że to nie blef i że zgromadzenie żeńskie jest wystarczająco potężne, żeby móc wymazać ród szlachecki. Co najgorsze, nie mogła o niczym powiedzieć swojej rodzinie i musiała wyruszyć bez pożegnania. Na miejscu okazało się, że Kwisatz Matka, czyli matka wielebna ukrytej rangi, która dzięki zaawansowanym zdolnościom przewidywania przyszłości mogła planować tworzenie linii genetycznych zdolnych do stworzenia Kwisatz Haderach, wezwała ją do siebie. Nazywała się Letea i była starą, przykutą do łóżka i aparatury medycznej, podtrzymującej jej życie kobietą, a matka przełożona Hariszka nie pozwalała jej umrzeć, ponieważ ta miała rzadką zdolność przewidywania zagrożeń zakonu Bene Gesserit i ta widziała go w synu Jessiki, Paulu Atrydzie. Letea nie była jednak pełna sił umysłowych i sama stanowiła zagrożenie, ponieważ jej głos był na tyle potężny, że rozkazywała akolitkom popełnianie samobójstw lub nawet popadanie w chorobę umysłową.
W zgromadzeniu żeńskim doszło do rozłamu, ponieważ część sióstr pod wodzą matki wielebnej Rutine, zgodnie z wolą Kwisatz matki, chciała śmierci Paula Atrydy, zaś matka wielebna Kordana i matka przełożona Hariszka nie ufały do końca Letei i chciały ochronić Jessikę. Ona sama została wysłana z tajną misją uwiedzenia hrabiego Giandro Tula, którego ojciec finansował zgromadzenie żeńskie ogromnymi kwotami solarisów. Jessika odkryła, że Tul jest uczestnikiem ruchu przeciwko imperatorowi Shaddamowi czwartemu Corrino, zwanego Wspólnotą Szlachecką, jednak namawia go, by ten powrócił do finansowania zgromadzenia, by oddalić podejrzenia uczestnictwa w rebelii. Tym samym wykazała swoją wierność Bene Gesserit i dzięki stawiennictwu Kordany, Hariszka i Gaius, Helen Mohiam, postanowiły odesłać Jessikę księciu Leto, by ta zgodnie z ich planami powiła mu córkę. Książę Leto, którego serce zostało złamane, choć jego syn odkrył tajną wiadomość Jessiki w nagraniu z hrabią Tulem, z radością przyjął konkubinę z powrotem, to jego najbardziej zaufani ludzie z Rady Wojennej mieli problem z ponownym zaufaniem kobiecie. Thufir Hawat odkrył zaciskający się niczym pętla spisek przeciwko rodowi Atrydów i podejrzewał, że to Jessika jest główną uczestniczką. Podobnie myśleli Gurney Halleck i Duncan Idaho, choć to w rzeczywistości doktor Yue okazał się zdrajcą. Gdy przychodzi rozkaz od imperatora, aby ród Atrydów opuścił Kaladan i przejął leno w Arrakis, sprawy nabierają rozpędu i Atrydzi nie docenili skali spisku imperatora i rodu Harkonnenów, przez co prawie giną w całości. A wydarzenia te zostały przedstawione w pierwszej części Diuny. Tuż przed przeprowadzką rodu Atrydów na Diunę, Jessika zaszła w ciążę z córką Alią, zgodnie z rozkazem Bene Gesserit. Po zniszczeniu miasta Arrakin i ucieczce z Polem na pustynię do Fremenów, Jessika dzięki swojemu wyszkoleniu i edukacji szybko rozpoznaje zwyczaje tubylców i potrafi bardzo szybko się do nich dostosować. Jej umiejętności zostają na tyle docenione, że Naib Siczy Tabr, Stilgar, rozkazuje, by Jessika przejęła miejsce starej matki, wielebnej Ramallo, czyli przeszła taką samą próbę jak kandydatki na matkę wielebną Bene Gesserit, zwaną agonią przyprawy. Trucizna, którą jej wyszkolone w pranabindu ciało miało zlikwidować, była woda życia, koncentrat przyprawy i udaje się jej to. Fremeni nie wiedzieli, że Jessika jest w ciąży, co będzie miało bardzo poważne skutki w przyszłości. Jessika przemieniła wodę życia, stając się matką wielebną i mędrczynią plemienia z Siczy Tabr, czyli Sajadiną, i obserwowała z boku przemianę swojego syna, najpierw w postać religijną, a później w dyktatora, zastanawiając się, czy gra on rolę, aby stać się przywódcą Fremenów i dokonać zemsty, czy faktycznie uwierzył on w swoją boskość. Po zwycięstwie Muad'Diba i przejęciu imperialnego tronu, Jessika została oddelegowana na Kaladan jako księżna, podczas gdy cały znany wszechświat ogarnął dżihad jej syna. Wkrótce Paul poprosił swoją matkę, żeby razem z jego ukochaną konkubiną Chani oraz jego żoną Irulaną odwiedziły Salusę Secundus, miejsce zesłania byłego imperatora Shaddama czwartego, nuklearną pustynię, która miała zostać terraformowana, a kobiety miały osobiście sprawdzić, jak przebiega ten proces. Zostały powitane przez Hasimira Fenringa i zaproszone na uroczystą ucztę, w której prawa ręka imperatora zaczął rozmawiać o wielu światach wysterylizowanych przez nowego imperatora. Chani pozytywnie wypowiadała się o ukochanym, ale Jessika w umyśle zaczęła kwestionować czyny swojego syna, zastanawiając się, czy nie został paskudztwem, abominacją opętaną przez ego przodków, do których miał dostęp dzięki mocy Kwisatz Haderach. Jej rozterki zbiegły się w czasie z zaproszeniem Jessiki na Walacha dziewięć, gdzie matka przełożona Hariszka złożyła matce wielebnej propozycję. Jeśli zabije ona swojego syna, którego nie dało się kontrolować, zajmie ona miejsce starzejącej się Hariszki jako matka przełożona zgromadzenia żeńskiego. Jessika była rozdarta, kochała swojego syna ponad wszystko, ale zgadzała się, że dopuścił się on okrucieństw i terroru jak żaden inny człowiek wcześniej. Kwisatz Haderach jakby przewidział całą sytuację i zaaranżował tajne spotkanie z Jessiką oraz Bronsem na X-ie. Wytłumaczył wtedy swojej matce, dlaczego dżihad jest konieczny i czym jest złota droga. Sterylizacje planet sprawią, że w przyszłości ludzie zaczną kwestionować mesjaństwo i przywództwo jednego człowieka i nigdy więcej się na to nie zgodzą. Ponadto Bronso miał tajną misję spisania kronik i pism, w których ma obalić mit boskości Paula Atrydy i napomknąć jego błędy i utratę człowieczeństwa. Matka wielebna zrozumiała i odrzuciła propozycję Hariszki. Podczas jej nieobecności na Kaladanie wybuchła rebelia przeciwko imperatorowi Padyszachowi, której nie przewidział jej syn.
Gurney bezskutecznie starał się negocjować z organizatorami secesji. Jessika więc posunęła się do podstępu. Zaprosiła przywódców na obfitą kolację i zatruła podane napitki. Sama bez problemu, dzięki mocy Matki Wielebnej, zneutralizowała truciznę w swoim ciele, a powstańcy padli martwi. Kobieta wiedziała, że było to konieczne, aby uratować Kaladan przed gniewem jej syna. Niedługo później jej syn świadomie pada ofiarą spisku Fremenów, Gildii Kosmicznej oraz Bene Gesserit, w wyniku którego stracił wzrok i udał się na pustynię, by umrzeć. Jessika i Gurney przylecieli na Arrakis i kobieta z rosnącą obawą obserwowała, jak jej córka Alia, imperatorka regentka, stała się opresyjna wobec ludności i z wielką pasją tworzyła kwizarat, która była formą religijnej służby cywilnej, która w imieniu Muad'Diba i Atrydów krwawo rządziła imperium. Skazała ona na śmierć Bronso za teksty przeciwko jej bratu, a Jessika wyjawiła prawdę o nim Gurneyowi i Irulanie i razem z mężczyzną wróciła na Kaladan. Tam prawdopodobnie nawiązała romantyczną relację z byłym mistrzem wojny i trubadurem Atrydów, żyjąc jednak w głębokiej trosce o losy imperium i jej wnucząt. W ciągu dziesięciu kolejnych lat Alia umocniła swoją władzę, a Jessika otrzymała misję od Zgromadzenia Żeńskiego, żeby sprawdziła, czy jej wnuki nie są paskudztwami, ponieważ podobnie jak jej córka, były przednarodzone. Okazało się, Leto drugi jak i Ganima nie dali się opętać, w przeciwieństwie do ich ciotki, Alii, która została opanowana przez ego jej dziadka, Wladimira Harkonnena. Dołączyła ona do buntu przeciwko swojej córce, a Gola Duncana Idaho, żeby uratować Jessikę przed śmiercią, porywa ją i zawozi na Salusę Secundus. Tam kobieta zajęła się szkoleniem Faradna Corrino, siostrzeńca Irulany, nieświadomie szykując go do roli męża jej wnuczki Ganimy. Gurney, który został na Arrakis zgodnie z poleceniem Jessiki, udał się do Jakaraty, siczy należącej do banitów Fremenów, którzy uwięzili Leto drugiego. Tam, zgodnie z życzeniem kobiety, Gurney pozwala poddać go agonii przyprawy, żeby ostatecznie sprawdzić, czy jest on paskudztwem. Zamiast tego doznaje on ostatecznej wizji w której jasno zauważył złotą drogę i postanowił nią kroczyć, poświęcając swoje człowieczeństwo. Ostatecznie Alia popełniła samobójstwo, a władzę przejął Leto drugi, powoli zmieniający się w czerwia pustyni. Nie wiadomo nic o dalszych losach Lady Jessiki Atrydy, która przeżyła jeszcze kolejne trzydzieści dziewięć lat, jednak nie wydaje się, aby chciała powstrzymać swojego wnuka przed osiągnięciem złotej drogi. Bez wątpienia była to jedna z najważniejszych postaci w uniwersum Diuny. W końcu to dzięki niej urodził się Paul Atryda oraz jej wnuk Leto drugi, którzy ukształtowali przyszłość rodzaju ludzkiego, a wszystko to przez miłość do najszlachetniejszego mężczyzny, przez którą złamała rozkazy zgromadzenia żeńskiego. Wiele wieków później Bene Gesserit nie zapomniały tego, co zrobiła i nazywały to zbrodnią Jessiki, ale dzięki niej zrozumiały potęgę miłości i włączyły to uczucie do arsenału swoich możliwości. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, zasubskrybuj mój kanał, podziel się nim ze swoimi znajomymi i jeśli zainteresowałem Cię uniwersum Diuny, zachęcam do obejrzenia moich pozostałych materiałów. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj, przyprawa musi płynąć.